Witajcie, z tej strony FrostiGame zero siedem. Dzisiaj będziemy nagrywali film z nawiedzonego domu. Już na starcie, jak wyszliśmy, przywitała nas lalka. Tim, tim, tim. I tu kolejna lalka i tu bardzo ładny piesek. Może tu najpierw sprawdźmy, co tu jest. Mamy tu picio. Tu mamy rączkę. Jezu, tego to ja się boję napatrzeć na to. Że... Mamy tu takiego jeżyka. Fu. Mamy tu też herbatkę. Jakiś żel na kolano. Yy, długopis. Włączony. Co? Spójrzcie. To jest opakówka. Znaczy, to jest... Yy, nie wiem, czy wiecie, ale to jest chyba po starym aparacie ta. Yy, starym aparacie yy, o, opakówka. Co to jest w ogóle? To coś to jest? O, spójrzcie na taki fajny guziczek. Znalazłem. Wkładamy go tu. Tu mamy bardzo dużo różnych, chciałem powiedzieć śmieci, ale ja tu znalazłem, patrzę, a tam stoi ładny jakiś domek drewniany. Wszystko ładnie, wszystko pięknie. Tu jest jakiś piec stary, kaflowy. Dobra, idziemy dalej i... Nie no, ja nie wierzę. Czy ja tu znalazłem najserdeczniejsze życzenia w dzień, w dzień Bożego Narodzenia. czwartego kwietnia to było któregoś tam roku, nie mogę przeczytać, bo się start. Idziemy może dalej. Jezu, kwiatki depcze. Wszystko pięknie tu jest. Nie wiem, co to jest. I przepraszam, że tu pewnie nic, nic nie widzicie, ale tu są gumaczki, buty. No i tak to wygląda. Dobra, weszliśmy do następnego pokoju. Mamy tu jakiś kubełek. Nie wiem. Znaleźliśmy tu temperówkę, cyrkiel, okulary, ale nie, paletka. Coś tu widzę, że komuś się chciało grać w ping-ponga. Mamy tu kolejny piecyk. Bardzo słodko wygląda. Znaczy się nie. Tu mamy kasetę i pudełko po telefonie. To jest L G. L G. Yy, nieważne, to jest L G.
Dobra, nie będę tutaj nic psuł. Ojeju. Dętki. I ojejku. I to chyba wszystko. Mamy tu również świecący marker. Tak oto on wygląda. Tu w ogóle jest wybita szyba. Nie będę wam jej pokazywał, bo nie chcę e, pokazywać lokalizacji tego miejsca. I to miejsce po stanie widzę, że jest bardzo zdewastowane. Że tu torebki są różne. E, różne torebki, jakieś lekarstwa. Nie będę się tego dotykał. Nie wiadomo, kto tego przedtem dotykał. E, mamy tu... Tu mamy... Mamy tu, o Jezu. O, widzę, że tu mamy dużo fajnych książek. I spójrzcie na to. Spójrzcie, jaki piękny termometr. Wiara nadzieją miłości. Bardzo mądre słowa. Żabę bez oczu. Ognie iskrowe. Piwo. I dużo tuszu od atram... Atrament to jest chyba komuś się może wylał. I tu mamy rurę. Sprawdzę, czy jeszcze coś tu można nagrać. A jak nie, to widzimy się w następnym y, obiekcie opuszczonym. Na razie.